Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich na moim kanale. Mamy zimę, mamy mrozy. Przede mną cztery palmy. Są to palmy mrozoodporne. Dwie palmy, te duże, to trachycarpus fortunei, zwany też szorstkowcem Fortunego po polsku, a te małe to w Waszyngtonie filifery. W zasadzie to już sam nie wiem, czy to filifery, czy robusty, a może filibusty. Więc jeśli ktoś z Was umie rozpoznać po zdjęciach, które to palmy, proszę o komentarz, by rozwiać moje wątpliwości. Te małe wyhodowałem z ziarenka. I co? I latem wkopałem je w grunt, żeby zobaczyć, jak zachowują się zimą. Jak na razie przeżyły minus 5, minus 6. Prawdopodobnie graniczna temperatura dla nich to minus 8, ale nie zaleca się dopuszczania do takich temperatur, bo może je uśmiercić. A dla tych większych, czyli dla trachycarpusów, temperatury graniczne to minus 18, gdzie przy minus 12 niestety giną liście. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak ja zabezpieczam swoje palmy przed dużymi mrozami, takimi poniżej minus 5, minus 10 i niżej. Dzisiaj zapowiadają minus 8, w niektórych regionach minus 12, także trzeba je zabezpieczyć. I w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób ja to robię. Według mnie jest to najszybsza, najprostsza i najtańsza metoda, żeby zabezpieczyć palmy przed mrozami. Dużymi mrozami, bo wiadomo, takie mrozy minus 1, minus 2 ja nie zabezpieczam, nie okrywam. Ewentualnie tutaj, jak widzicie, tylko takim workiem, żeby te wszystkie liście były razem. Do zabezpieczenia moich palm przed mrozami zbuduję budki styropianowe. W tym celu właśnie kupiłem styropian, stretch folię oraz pasy napinające, którymi ściągnę właśnie te płaty styropianowe. Styropian jest grubości 5 cm. Jest to styropian podłogowy, twardy. Sztuka takiego styropianu to 5,50.
Stretch folia 10 zł oraz pas napinający 4 zł za sztukę. Zobaczcie, wystarczy tylko odpowiednio poustawiać ten styropian i budka praktycznie gotowa. No, oprócz daszku. Teraz to wszystko można ściągnąć albo stretch folią, albo pasami napinającymi. Do środka wrzucamy kabel grzewczy i gotowe. A tak wyglądają już gotowe budki. Jak widzimy, jedna jest ściągnięta pasem napinającym, a druga stretch folią. I obie już zdały egzamin. A tak z ciekawości sprawdzimy, ile waży taka jedna budka. Ta akurat jest o wysokości 70 cm. To jest budka na te małe palmy w Waszyngtonie filifery. Wiadomo, im niższa, tym stabilniejsza. Także na te małe postanowiłem zrobić troszkę niższe. A waga ich to niecałe 900 gramów. Także bardzo lekkie. Pamiętajcie, żeby je zabezpieczyć przed wiatrami. Można to zrobić na dwa sposoby. Albo dociążając ją z góry czymś ciężkim, albo po prostu pasami transportowymi przyciągnąć do gruntu. Takie niskie to myślę, że wystarczy dociążyć. No ale jak będziesz miała metr czy 1,5 metra, to myślę, że przy dociążeniu nie będzie bardzo stabilna. Trzeba będzie po prostu wykorzystać wtedy pasy transportowe i przyciągnąć do gruntu. Do ogrzewania moich budek przygotowałem sobie tutaj taką małą instalację. Jest to instalacja z kablem grzewczym. Kabel grzewczy to ten czarny przewód, a ten biały to zwykły przewód 2x1 oraz termostat. Termostat kosztował 15 zł. Plusem tego termostatu jest to, że możemy sobie ustawić minusowe temperatury. Natomiast tutaj kabel grzewczy, który grzeje się do temperatury 50 stopni, a jego pobór na jednym metrze to tylko 17 watów. Do każdej palmy zastosowałem 2,5 metra takiego przewodu, a 1 metr kosztował tylko 3 zł.
Niestety napadał śnieg, tak więc lepiej będzie najpierw odśnieżyć wokół palmy, a dopiero później zainstalować budkę. Tak więc odśnieżamy. Teraz nasza instalacja grzewcza. Do każdej z budek damy jeszcze czujniki z pogodynki, żeby można było kontrolować temperaturę wewnątrz. A wygląda to tak. Tutaj kabel grzewczy, no i czujnik w rogu, czyli daleko od przewodu grzewczego. Do tego daszki. Daszki to dokładnie taki jeden płat styropianowy przecięty na pół. I obciążymy czymś ciężkim. Biorąc pod uwagę, że takie budki styropianowe są bardzo szczelne, warto zrobić wentylację albo zostawić szczelinę w daszku. Nie zamykać całkowicie, ponieważ duża wilgoć też potrafi zabić palmy. Więc kiedy temperatura jest zadowalająca, można ściągnąć budki, a zakładać tylko wtedy, kiedy zapowiadają duży mróz. Ja na przykład tak robię. A tutaj jak działało ogrzewanie przez noc, kiedy temperatura spadła do minus 5 stopni Celsjusza. Czerwone strzałki to temperatura wewnątrz budek, a niebieska to temperatura na zewnątrz. Tutaj natomiast zużycie prądu przez ostatnie 20 godzin. 0,27 kWh, czyli około 50 groszy. Mało co? Jeśli podobał Ci się film, nie zapomnij o subskrypcji kanału bądź pozostawieniu kciuka. A jeśli masz jakieś pytania, możesz zadać je w komentarzu. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!